Jesteśmy w tym czasie, w tym momencie na planecie Ziemia, um, na początku pewnej podróży mm, ku prawdzie, ku uzdrowieniu. Jeszcze jako ludzkość w tym raczkujemy, inicjujemy, mm, badamy, próbujemy, dowiadujemy się, jak odprogramować um, programy, schematy, które były nam przekazywane przez e, lata, które były przekazane w naszym D N A, które również były e, przekazywane w naszym wychowaniu. Dobrnęliśmy do momentu, gdzie już nie jest tabu mówienie o emocjach. Postrzeganie emocji nie jest już słabością kobiecości, um, tylko zaczynamy widzieć prawdę, która mówi o tym, że nasze emocje służą czemuś, są informacją, mają w sobie moc, mają w sobie ładunek energetyczny. Um, zaczynamy jako ludzkość otwierać się na duchowość, na naszą prawdziwą naturę um, i na to, że jeśli nie pielęgnujemy tej duchowości i emocjonalności w sobie, to cierpi nasze ciało fizyczne, nasze życie materialne, nasze zdrowie psychiczne. Hmm. I tutaj w tej podróży nie ma za bardzo błędów. Postrzeganie mm, a, swoich wyborów jako e, błędnych, odkrywa, odkrywanie siebie e, i tej podróży mm, w głąb siebie. Mm, tutaj nie ma, tutaj nie ma dobra, zła, błędu, zwycięstwa. Tutaj jest tylko możliwość zauważenia, obserwacji, przyjęcia, poszerzenia perspektywy. Mm, więc e, nagrywam się z takim przekazem, żeby pozwolić sobie odkrywać, żeby pozwolić sobie mm, eksplorować swoją świadomość, e, próbować, obejmować siebie miłością. Próbować zaglądać do swojego wnętrza, rozpoznać swój wewnętrzny dom, stać się swoją wewnętrzną matką, wewnętrznym ojcem, babcią. Mm, i zaopiekować się tym kochanym wewnętrznym dzieckiem, które mieszka w każdym z nas. Na różnych etapach rozwoju ma różne potrzeby, które wcześniej mogły być stłamszone, niezauważone, wyparte, zepchnięte, powodując zranienie.
Także jest teraz na nas bardzo duża mm, odpowiedzialność do stanięcia w swojej mocy e, i do przyjęcia pełni siebie. Jest na nas duża odpowiedzialność, bo mm, stawianie się do siebie i uzdrawianie siebie tutaj się nie kończy. Wszystko jest ze sobą połączone. Każda jedna istota, każda jedna jednostka tworzy całość, tworzy mm, ekosystem, organizm, tworzy ludzką cywilizację. Także zajmując się sobą, swoim wewnętrznym domem, swoim podwórkiem, swoimi relacjami, swoimi ranami i swoimi marzeniami, zmieniasz przyszłość cywilizacji ludzkości, zmieniasz system. A skoro ten system jest tym, co zadał nam te rany, i skoro nieświadomość jest tym, co e, sprawiło nam um, cierpienie, ból, wyzysk, mm, mm, ocenianie, wymaganie, to, to ta podróż w głąb siebie i u, ta podróż do uzdrowienia siebie, a przez co uzdrowienia systemu, wydaje się być jedynym słusznym, mm, rozsądnym, logicznym i, um, i prawdziwym, jak dla mnie, wyborem. Mm, I tak, jesteśmy pionierami. Nikt nam nie dał na to instrukcji obsługi. I mamy prawo eksplorować, mamy prawo poszerzać, mamy prawo kwestionować, mamy prawo um, wybierać i odkrywać naturę swoją i naturę rzeczywistości. Taką, jak my doświadczamy, taką, jak my widzimy, a nie taką, jak ktoś nam mówi, że jest albo że ma być. Naprawdę mamy w sobie moc. <laughs> Mamy w sobie przeogromną, nieskończoną moc świadomości. I dzięki temu ciału, dzięki temu ucieleśnieniu, dzięki temu życiu mm, możemy tworzyć. I nie musimy odtwarzać, tylko możemy wytwarzać nowe jakości. I teraz jest tego czas, teraz jest, teraz jest początek.